Cześć! <laughs> Cześć, słoneczko. Ojej, jak się cieszysz. A co ty mi powiesz? No co? Kuku. Kuku. <laughs> Kuku. O. Ojej, jaki jestem. Kuku. <laughs> Kuku. A kuku, Michałek. Kuku. Tutaj patrz na mnie. No, bawisz się zabaweczkami? Tak. Trzymasz w rączce zabaweczkę? Ojejku, jak ładnie trzymasz. No, leżysz sobie? No, ale ty już duży. Oj, syrki. O, jakie długie syrki. O, jakie długie syraski. Brrr. Brrr. Kuku. Daj buziaczka. Ojej. A ty, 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 ty. A ku, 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 ku. Daj buziaczka. Daj buziaczka swojego. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. O, jak się cieszę, jak się cieszę. Papa, Michałek. Michałek. Papa. Ojej, ojej, ojej. O Jezu. O Boże, ale jestem słaba. Papa.